Hej, witajcie w kolejnym odcinku Solucja Let's Playa, a zarazem trzeciej misji z The Lost and Damned. Zaczynamy misję, a potem jak standardowo pogadam.
They was mad. But see, there was only two of them, you know?
Were mad, Dave, were. Not was, you should know that. No, you'd have been okay because you are a...
Because I am a lawyer.
Yes, and during the week you cover up those nice gnarly tattoos with a gray flannel suit and make a nice steady income.
Oh, man. Tom Stubbs would love hanging out with you boys. He may be a politician. He may be a politician, but he ain't no square.
Smoke, Dave?
Oh, hell yes. <laughs> I
I put some mescaline in with the weed, Dave. So I'd be very careful if I were you. <laughs> You could be tripping for days.
I can handle it.
Oh, yeah, I fucking love you, man.
I can.
Oh, Jonathan, look at this guy. This is Dave, Dave Grossman. By day, top lawyer at Shyster's. By night, a knight of the road battling the very corporate forces he represents. Say, Dave, are you a bisexual?
<laughs> Very funny.
I didn't think so. I guessed you just like cock. Jonathan, bong hit?
Nah. Hey, Dave, forgive me, man. Would you fuck off for a second? I gotta talk to Billy.
Huh?
Please. Dave. Up, Dave. Thank you.
You look serious.
What's next, man? Documentary team in here? You gonna write your autobiography or something?
He's cool. He's a lawyer. He can help us with shit.
He looks like an asshole.
And right now, I think he's tripping his face off.
Whatever.
Look, dude, you and me, shit seems kind of tense lately, doesn't it? It's kind of lame. Have I offended you in some way?
No.
Then what do you say we put all this shit behind us and have some fun? <laughs> Because life is pain, brother, and through this life, through this brotherhood, we can give the pain the finger.
Yeah, fuck that thing.
Suck my dick, pain.
Yeah, you're right, man. Fuck it.
Yeah. Yeah? Are you fucking kidding me? What? Where? All right, all of you, let's go! Let's go! Our boys are getting jumped!
Let's go kick some fucking ass, boys!
No dobra, zaczynamy teraz kolejną misję dla Billy'ego Greya.
Deadbeats are shit kicking the brothers. Stick with me.
No i musimy jechać tym razem w szeregu, ale to chyba nie będzie znowu przeszkadzało za bardzo. No mniejsza o to. Co chciałem powiedzieć? Tak, myślę, że ta misja będzie ciekawsza, bo to już zaczyna się taka strzelanka, także będzie co oglądać.
Brian, are you sure you want to be here? I mean, this is a man's job after all.
No, Johnny, no.
Oj, trochę narzekaliście, że tamten odcinek był za krótki.
You're the fucking pussy, man.
No tak, był za krótki, ale dwóch na pewno naraz nie nagram, dlatego że chcę zachować też trochę formę solucji.
Shit, I can't hear you, big man. It's the wind. Speak up next time.
Tak, żeby były odcinki pojedynczo i żeby ktoś, kto chce się szybko dokopać i dowiedzieć, jak to przejść, mógł sobie na to zerknąć. Tak, jeżeli rzeczywiście odcinki będą radykalnie krótkie, no to chyba wrzucę dwa, tak mi się wydaje, jeżeli chcecie, nie ma problemu.
You see, Johnny? I told you this truce meant nothing.
You're the one who wiped his ass on the truce to start with.
Preemptive strike, my brother. And fuck me if it wasn't the right move.
O. Ups, dobra. Chyba już powoli dojeżdżamy do celu, z tego co mi się kojarzy.
You deadbeats think you can fuck with the law?
Tak jest, zaczynamy naszą rozpierduchę.
Stay in formation, Johnny. Get behind me.
Zaopatrzyłem się w kałaszka, jak wam mówiłem. Bardzo ciekawa broń. Zdecydowanie chyba najlepiej mi się z niej strzela.
Now you're a proper deadbeat.
Zaczynamy. Tamtego gościa nie widać.
Fuck! Man!
Dobra. Pierwszy ściągnięty.
Billy Gray is back, deadbeat.
Dobra, jedziemy dalej.
My back's against the wall!
Deadbeats, deadbeats, deadbeats.
No, wychyl się, wychyl.
Where you gonna run, little muscle?
Dobra. Obejdziemy go w ten sposób.
Lady is singing for you.
O, dobra, zabity. Dobra. Jest okej.
Yeah! That what you're after?
Tu widzę jeszcze jakiegoś jednego gościa.
Maybe you should just stay in the clubhouse, Brian. You ain't much help out here with the big boys.
O. Dobra.
Boys, you're a homo, Johnny.
Jest okej.
Where'd you learn to shoot like that, Johnny? Take them deadbeats out, Billy.
Dobra.
You asked for it! I am gonna punish you!
More deadbeats to play with, brothers.
Show your fucking faces!
It's war, people!
Widzę, że chyba kolejni przyjechali. O. Faktycznie to są te beczki, które można wykorzystać. I można łatwiej ich ściągnąć, jeżeli nie chcę marnować tylu naboi. No tak, doładowałem sobie ogólnie naboje do tego kałacha, ale zmarnowałem całą kasę z dwóch misji, ale warto było. To dobra broń.
This is Lost Turf, assholes!
Okej.
Boss, kiss my ass!
Dobra, i został chyba nam ostatni. Tak.
You really are angels now!
Dobra, reload. Szybki. I okej.
Come on, brothers! More deadbeats on the funeral pyre. Get on your
Jedziemy dalej, bo to nie jest koniec misji.
Little Presidente.
Czekajcie, czekajcie, to była apteczka. No dobra, zaraz zobaczę. Chyba. Tak mi się kojarzy. Tak, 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 tak jest. Dobra. No dobra, no wsiadamy teraz na swój motor i podążamy do następnego celu.
The Lost Motorcycle Club. Time to move out, Johnny. Come on!
I jedziemy.
There's another ruckus going on. I hope you brothers are in the shit-kicking mood.
Zwróćcie uwagę, dopiero chyba teraz to zauważyłem, wcześniej na to nie zwracałem
That did good back there. You can learn a lot from watching him in a fight.
Yeah, I need to do some learning.
uwagi, ale zobaczcie, że jeżeli utrzymamy się w szeregu,
Mind if I practice on you, Brian?
Wouldn't want to hurt you.
to zaczynamy dostawać trochę kamizelki.
I don't hit women.
Bardzo ciekawa sprawa. Wcześniej naprawdę tego nie zauważyłem, ale jeżeli trzymamy się w tym szeregu, spójrzcie, teraz nie. O, widzicie? Dostaliśmy
You can't tell me this don't give you a kick, brother.
kolejną porcję tej kamizelki, że tak to powiem.
Time was we'd kick ass with baseball.
Dobra, zaczynamy, to też będzie niezła rozpierducha. Nie ma co.
Fuck you! Fuck you! This is fun.
Dobra.
Billy Gray is back, deadbeats!
Jest okej. Dobra. Z głowy.
Fucker! They're really scared of you, Billy!
Dobra, mamy kolejnego.
Johnny! Johnny! Give me a shot if you need any help there!
Dobra.
Don't need help from you, Brian. Lost damn fucking C! You fucking ready for this?
Kolega się nam zajarał.
God forgives!
Dobra.
The lost don't!
Tutaj.
We don't
Tu. Dobra, cholera go zostawiamy.
I'm taking him down!
This one's for my brother. It's you or me.
No tak.
Punk! Nowhere to run!
No wyłaź, wyłaź. Okej, poszło. Tutaj jakiś jest na górze, nie? No jasne. Ciągle strzela i strzela i nie może się doczekać na swoją kolej. O, dawaj, dawaj, dawaj. Jest.
Fucking take it! Take it like a man, dude!
Tu jeszcze jeden został i pójdziemy do tyłu. Nie, jest z tyłu. Dobra, chodź, idziemy do tyłu.
Now you're a proper deadbeat!
To widzę, że ich tak nie wygonimy. O, tam jest. Dobra, headshot. Ładnie. Tu został nam ostatni, też jest na górze, ale to... Dobra.
You're dead!
Okej.
Some of your boys jumped my brother!
Tu. No.
Lost rule this hood!
I po sprawie. Całkiem sprawnie to poszło.
Come on, brothers, get on your bikes. These deadbeats have been taught a valuable lesson about respect.
Jak mówiłem, widzicie, poziom zaawansowania tych misji, no jest wyższy po prostu.
Yes, sir.
Także jeżeli ktoś nie czuje się jeszcze na siłach, to mówię czwórką, od nich zacznę lepiej od czwórki. O. To już chyba przerwa mała, cutscenka.
Brothers. Brothers, come on in. Gather round.
Hey.
Chill out. Brothers, I just got word that Jason's been killed up in Broker.
Oh, man.
He was banging some Russian broad and her heavy-duty father didn't much like it.
I hired a fucking Polak to do it.
I think he was a Serb, Brian.
Fucking Slav scumbag all the fucking same.
Shut the fuck up. Brothers, we will find a way to get payback against this Polish, Russian, Serb. I don't really give a shit. In the meantime, let's take a moment to remember Jason and all the other men who've given the finger to this shitty little thing that we call conformity.
Amen, Billy.
Got that right.
Now, Jason <laughs> he's just a kid. But he hit the throttle harder than most of us, huh? He's a lawbreaker, troublemaker, beer drinker, and hellraiser. He didn't suffer fools. Got any piece of hole he wanted. Always had time for a brother in need, and he was scared of precisely jack shit.
That's right.
<laughs>
In short, the kind of man I'd want to be. Jason Michaels. Lost, but not forgotten.
Amen to that, Billy.
Jason. Ah.
Okay, boys. The time for pussy licking and ass kissing is over. We are brothers for life, lost forever. In these perilous times, it's more important than ever that you follow your leader, and that is me. Remember.
Yeah.
I'll see you boys back at the clubhouse.
Your Majesty.
No dobra. Jak widzicie, to już jest koniec misji. Ale nie odzywałem się podczas cutscenki, ale warto może byłoby wspomnieć. Dobra, ja pojadę może. Jeszcze chwilę trochę to przedłużę. Mam nadzieję, że nie będziecie mieli mi tego za złe. Widzieliście tego, chodziło o tego Jasona. Jeżeli ktoś grał w czwórkę, to na pewno sobie to skojarzy. Mieliśmy misję zleconą przez Faustina, aby zabić właśnie tego Jasona, jeżeli to kojarzycie. Trzeba było go zabić, bo on się spotykał z córką. To chyba bodajże na Firefly Island, chyba tak. No. I to jest kolejne jedno z nawiązań. No i oczywiście zrobiliśmy to Niko, dlatego tutaj też Billy tam trochę opowiadał.
W związku z tym. No, to chyba by było na tyle w tej misji. W sumie jeszcze tam powiedzieliście, żebym powiedział, dlaczego lubię tą grę i tak dalej, ale jak widzicie, nie zdążyłem dzisiaj tego powiedzieć. No trudno. Powiem to w następnej misji. Trochę mi się zapomniało, no ale musicie mi to wybaczyć. Dobra, to ja już kończę, żeby nie przedłużać. Pokażę wam jedną może fajną rzecz, którą zawsze lubiłem tu robić. Cholera, nie ten przycisk. Jak dobrze to zrobię. Nie, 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 nie. Tak, tak, tak. No nie tak.
This people are crazy!
<laughs> Dobra, okej. Trzymajcie się, ja już kończę. Cześć.
It's your unlucky day.